Lisu Gankowy bardzo chce się bawić z Gandalfem, który sobie wyszedł na poranny spacer. Ale również i chce się pobawić z Ambrelcią. A pani tutaj prześpiesznie zamknęła drzwi. I co teraz? No, widzicie, Lisu nic wam nie zrobi. Zaznajamia się tylko. I tak jest bardzo grzeczny. <laughs> Lisu, zobaczysz, Ambrelka jak nie wytrzyma, to dostaniesz łapą po nosie, dostaniesz. Zobaczysz, rozdziawi tą gębę, a nasyczy i będziesz mniał się spyszna. Mhm. <laughs> Yeah. Wiesz co, Lisu, zobacz, koty ciebie po prostu mają w poważaniu. Ona się w ogóle nie boi. Ten też już stwierdził, że co ja tam będę. Idę na zieloną trawkę. Zobacz, gdzie Ambrelcia już jest. Widzisz? Ona już się nie przejmuje. A ty, grubasku, nie bądź cykorem takim. <laughs>